No jestem, w sumie nawet tylko klikłam i już byłam, więc dobra. Więc w ogóle możecie się pytać mojego przyjaciela, który mi zrobił te zwierzaki. On mi zrobił trzy zwierzaki. Dzięki Charlesowi potrzeba mieć przynajmniej siedemset trzydzieści scy, Starcoins, ale nie trzeba, ale to nie zużyję. Jeżeli tak chcecie, to zgłaszajcie się do tego oto pana wykrzyknik Akisz wykrzyknik i zapraszam również na jego kanał, który nazywa się Akisz M S P. On miał ze mną nagrywać, ale ym, nie nagrywa i ja tu wi-, kurczę. E, ktoś do mnie chyba napisał hej it. E, tak, pozdrawiam e, Lidia Tapper. E, naprawdę dużo e, piszecie mi hej it. E, dobra, i tu ktoś jeszcze chyba pisał, ta dziewczyna. Hej it. Pozdrawiam Kamila trzy cztery cztery pięć pięć. E, w ogóle, nie wiem czy wiecie, ale jeżeli ktoś nie wie, zobaczmy, że tu wejdziemy. E, w prezentach można dawać, już wam pokażę co. Nie mówcie, że to usunęli. Nie. Można dawać animacje, tu widzicie? Oraz można dawać tła, co jest naprawdę wielkim wow. Ponieważ pamiętam, że był taki, takie zdjęcie w top, że kto chce, żeby można było dawać animki i tła. Znaczy dodawać na listę, sorry. I ja, ja myślałam, że to chyba i wtedy chyba w sumie nie było. I wtedy chyba nie było y, tego. Jeszcze w ogóle do dodawania w prezencie. Ja też bym chciała mieć w liście, ale... Wow. O, jest ananasek z kropką. A i w ogóle zgłaszajcie króla Szymona, bo on używa Charlesa. I skąd to wiem? No, zgadnijcie. Otóż mój kolega, właśnie y, ten Akisz, którego możecie, do którego się możecie zgłaszać, on jest y, przyjacielem króla Szymona. Tak, zna go w realu. I y, hej Ed, po, pozdrawiam ananasek z kropką.
Ym, I w ogóle y, to jest ten. I on dał ciuchy mojemu y, koledze właśnie Akiszowi. Możecie zobaczyć na jego szafę. I on jest chłopakiem Miony trzynaście. A dlaczego? Nie dlatego, że ją kocha, że są na przykład w realu parą czy coś. Nie dlatego, że na M S P są parą. Y, tylko dlatego, ym, tylko dlatego, że y, to jest jego kuzynka. Jego kuzynka to jest. Chyba zaproszę Ananasek z kropką do... Nie, bo ma wszystkie w Nike'ach, ale może mnie. Um, dobra, kogo? Tom. To jest moja koleżanka w realu, ale jeżeli ona nie przyjmie, to zawsze mogę zaprosić, bo ja z nią chodzę... Yy, <laughs> o, sorry za to. Ja z nią chodzę do prawie tej samej klasy, tylko że ona chodzi do B, a ja chodzę do A. Um, odzież, właśnie. Jest nowy motyw i ja mam listę do nowego motywu, tylko że brakuje mi włosów, ponieważ dodałam sobie y, te włosy, tylko że inny kolor do mojej listy życzeń. Możecie mi kupić, jak chcecie. Aha. Jest, jest mój kolega! Jest, Boże! Halo?
Cześć, cześć.
Nagryw- nagrywam, możesz powiedzieć hej it.
Hej, it's, hej YouTube.
Ej, yy, ten, czemu cię nie było o trzynastej? Powiedz!
Wiesz, jak ja miałem dużo lekcji do odrobienia?
No ja też. No i mam dużo fejmu, więc sobie opróżnię. Fame.
A ty teraz nagrywasz?
No teraz.
Czym?
Bandicamem.
Dikamem.
No, nie wiem jak to się mówi. I y, ten, a ja pow- mm, czekaj, y, zrobię na chwilę pauzę. No jesteśmy po pauzie i y, dobra.
No, cześć.
Boże, Boże.
Hej.
Ja, ej, zapraszam cię na mój y, kanał. Y, i n- mój kanał, y, na nim mam już filmik z, z Momią, a teraz nagrywam z P. Napiszę ci.
Tak? Ile subów?
Napiszę.
Ile ci subów wpadło?
I zero. <laughs> Na razie zero. Dobra, odświeżam status. Ej, dużo osób mi napisało hej it.
Koli, koli, boli, co jesteś tą dziewczyną? Nie.
Boże, co ja napisałam?
Jaki słodki Bonnie trafiłem. Chleb.
A właśnie, potwierdź to, że y, będziesz robił zwierzaki innym.
Yy, czy mogę zrobić?
No. I on to robi Charlesem, jak coś. Kurde, zladżyło mi. I ja mam już trzy zwierzaki z tego Charlesa. Ym, mam.
Ej, daj na chwilę pauzę.
Dobra, czekajcie, zaraz wrócimy.
Ej, bo...
No, jesteśmy już i y, pozdrawiam kolejną osobę, Sil.
Styl.
Boże, co ja chciałam napisać? Chciałam napisać jej head, y, hej it, a sama nagrywam. <laughs> Dobra, y, ja już będę kończyć i mm, no pożegnaj się.
Pa.
Pa YouTube i może nagram y, za kilka dni odcinek, ale nie wiem. Pa, pa!